Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick, a w dzisiejszym odcinku wraz ze Składam Klocki zapraszamy Was na odcinek pojedynku na moce.
A jaką proponujesz tematykę mocarstw naszego?
Wiesz co, ja bym chciał zrobić coś właśnie na czasie. Z ostatnim gościem robiliśmy molo na plaży, bo wiadomo, wakacje kojarzą się z plażą. A co byśmy mogli zrobić tym razem? Wiesz co, ja bym proponował może teraz trwa najlepsza olimpiada. Co powiesz na olimpiadę? Może zrobilibyśmy tematykę olimpiadę.
Jak najbardziej dobry pomysł, ale olimpiada ma wiele dyscyplin, więc jak to rozwiążemy? Robimy wybrane przez nas dyscypliny, czy ustalamy jakieś dyscypliny, które chcemy zrobić?
No to ja proponuję tak, że każdy może sobie wybrać dyscyplinę daną, jaką kto chce. No to co ty na to? Robimy to?
Jestem za!
Ja postanowiłem wygrać sport podnoszenia ciężarów. Ten sport na olimpiadzie występuje już od bardzo, bardzo dawna. Ja powiem Wam szczerze, lubię oglądać tą dyscyplinę, jeśli chodzi o olimpiadę w Tokio, choć uważam, że są też ciekawsze i należy do moich ulubionych, ale przyjemnie mi się ogląda, zwłaszcza już jakieś dalsze konkurencje typu finały. No to jest ciekawe. W momencie, gdy ja to nagrywam, jeszcze ta konkurencja trwa, ale gdy widzicie ten film, to już chyba wszystkie finały zostały rozegrane, jeśli się nie mylę. No i tak, tutaj trochę też, no oczywiście nie mogłem tego zrobić, jakby to było w Tokio się rozgrywało, bo nie miałem chociażby jak zrobić żadnych tutaj symboli loga Tokio, loga Olimpiady w Tokio, ani też tego loga olimpijskiego składającego się z tych kół. No nie miałem jak tego zrobić, niestety. Niestety mi się to nie udało, dlatego zrobiłem po prostu, jakby to było rozgrywane po prostu, ten sport był rozgrywany po prostu tak i tak po prostu rozgrywany jest tutaj tutaj konkurencja w podnoszeniu ciężarów i nie zwracałem uwagi na to, by tutaj nawiązać jakoś do Tokio. Jak widzicie, jest tutaj taki podest, na którym właśnie ciężary są podnoszone. One, oczywiście są różne techniki podnoszenia ciężarów. Tutaj pan akurat nie bierze on za za głowę. No zrobiłem tak, ponieważ nie dało się, dlatego postawiłem na tą technikę podnoszenia ciężarów, bo nie dało się po prostu tych jego rąk podnieść tak wysoko. Jak widzicie, jeszcze tutaj są takie specjalne krążki, to zrobiłem tak od siebie, to tak nie jest, ogólnie to wszystkie, to się nie różnią się te ciężarki do żadnego z podnoszenia ciężarów, one są wszystkie takie same, tylko kilogramowo się różnią, ale zrobiłem tutaj tak, że niby to są specjalne do innej techniki, do podnoszenia za głowę. Tak, zrobiłem taki pomysł od siebie i tutaj są przygotowane właśnie cztery. Tak postanowiłem, że zrobię, choć jak najbardziej jest to trochę niezgodne z tym sportem, bo tak po prostu w oryginale nie jest. Tak też w celach ozdobnych tutaj zaciągnąłem tutaj na tych takich wysokich słupach zaciągnąłem taki sznur. To jest cele ozdobne, wszystko. I tutaj jeszcze są takie też, koło tej ściany są takie specjalne, także, że tak powiem, rusztowania. Tu natomiast te światła nie są ozdobne. Znaczy akurat w tym momencie wyłączone, bo są czerwono-zielone, czerwono-żółte, ale jest to, i tutaj się inspirowałem z Tokio, są to światła, które wskazują, czy podniesienie ciężaru było dobrze wykonane, czy się udało, czy było zgodnie tam z zasadami, z regulaminem podnoszenia ciężarów. No i ta żółta lampka zapala się w momencie, gdy jest zgodne, a czerwona, gdy się coś nie udało i jest dyskwalifikacja. Jeszcze tutaj możecie zauważyć, tutaj, gdzie jest ta kamera. No owszem, jest tutaj kamera, która tutaj pokazuje transmisję dla widzów, ale jest też tutaj taka specjalna kreda, którą zawodnicy na tym stojaku, jest ta kreda, której właśnie do tego stojaka podchodzą zawodnicy i przed wykonaniem podniesienia ciężaru nacierają sobie ręce taką specjalną kredą. Jak widzicie, nieprzypadkowo też ten pan ma już takie białe ręce. To jest taki biały proszek, którym oni po prostu trą ręce, by się chyba lepiej podnosiło. W każdym razie wiecie, o co mi chodzi chyba. Na przykład, jeśli chodzi o figurkę, to znalazłem fajną taką z torsikiem sport. Nie miałem takiej typowo, jaką <laughs> sztangista nosi, ale jest taka na ramionczka, więc jest ok, jak dla mnie jest ok. Pokusiłem się tak, żeby dać tutaj podium. Podium tutaj sobie takie małe, małe co prawda, ale stoi. I jest tutaj jeszcze, to możecie traktować jako trener, sędzia, jak tam chcecie. No, figurek tutaj dałem mało, bo nie uważałem, że warto dać dużo.
A oto jest i mój moczek mały, na który się zdecydowałem, i dyscyplina między innymi też, która tutaj przemawia przez to.
Postanowiłem tutaj zbudować ściankę wspinaczkową, jako że ogólnie wspinaczka sportowa została, z tego co pamiętam, w tym roku dodana na Olimpiadę w Tokio po raz pierwszy, więc postanowiłem to zbudować, żeby pokazać właśnie ten epokowy moment, który nastąpił w tym naszym pięknym roku. Jest on zrobiony naprawdę bardzo prosto. Mamy tutaj klocki, taile w kolorze takim jasno-zielonym, takim miętowym. Bardzo ładnie to wygląda i ma przypominać matę, która jest zawsze rozłożona na dole pod ścianką wspinaczkową, a żeby ułatwić wspinanie się, ale żeby też przy upadku spinacza się nie zrobić za dużo krzywdy. Sama ścianka zrobiona naprawdę w bardzo prosty sposób. Użyłem do jej budowy cegieł w kolorze chyba tanowym to było i doczepiłem do niej masę klocków różnorakich, które mają przypominać te takie uchwyty, które są używane przez spinaczy do wspinania się. Ale nie mogło również tutaj zabraknąć samej asekuracji, którą zawsze spinacze mają. Jest to robione w różny sposób. Normalnie spinacze czasem mają na dole asystenta, który pomaga, przyciąga ich, ale w niektórych metodach spinaczki to używane są takie automaty. Tutaj akurat zrobiłem taki automat ułożony tył, to jest naprawdę najprostszy kołowrotek, jaki jest możliwy. Ale też nie mogło tutaj zabraknąć też i pana spinacza, który się spina i próbuje zdobyć jak najwyższy medal i wejść na szczyt tak naprawdę z jak najlepszym czasem. Oczywiście naprawdę budując to, nie było to duże wyzwanie budując ten model tego moczka, ale sprawił on naprawdę masę frajdy. Jest on oddający tak naprawdę 100% to, jak wygląda wspinaczka, jak wygląda rywalizacja. Jest to jak dla mnie fajny MOC, przy którym bawiłem się naprawdę przednio, używając bardzo prostych elementów, bo elementy, które są tutaj użyte, są naprawdę bardzo proste elementy. Ale jak przyjdziesz to bliżej, między innymi użyłem też klocków z dotsów, które jak dla mnie są super elementami, które możemy wykorzystać właśnie do dekoracji, tak jak jest tutaj pokazane. Albo przy budowie czegoś, co będziemy potrzebować, bo wiadomo, doców nie musimy używać tylko do budowy biżuterii, ale też możemy używać właśnie takich różnych naszych kreatywnych budowli. Zachęcam Was bardzo do kupowania dopców właśnie, żeby używać ich do różnych kreatywnych naszych pomysłów, które będziemy używać, bo to nie są tylko wyłącznie klocki dla dzieci, ale też i klocki dla nas, dla normalnych, dorosłych kolekcjonerów Lego, ale też dla młodszych kolekcjonerów Lego, którzy chcą robić fajne budowle. I taka jest prawda, że przy budowaniu czegokolwiek nie ogranicza nas nic, tak i mnie tutaj też nie ograniczało nic, tylko moja wyobraźnia, co mogłem sobie tutaj wybudować. No i w jakimś sensie jestem dumny z tego projektu. Sama figurka, którą tutaj użyłem, jest to bardzo prosta figurka pana skatera, która jest dorzucana do wielu zestawów. Nie wyróżnia się naprawdę tak za bardzo niczym wielkim, ale ma ona na sobie taki strój sportowy, więc tutaj ktoś jak sportowcy noszą poza spinaczki, tak samo i tutaj też ten pan skater ma. Nóżki niebieskie, zielona kamizeleczka, bardzo fajnie to wszystko wygląda i oczywiście też hełm na głowę, żeby sobie głowy nie rozbił podczas spinania się na tą wysoką ściankę, którą tutaj mamy. Mam nadzieję, że Wam również też się spodoba ten mój mały twór, który tutaj jest.
To już koniec dzisiejszego odcinka, a do następnych odcinków serii Pojedynek na moce możecie zgłaszać się w komentarzach, ponieważ Pojedynki na moce to jest taka seria, w której chcę właśnie, żeby jak najwięcej zapraszać swoich widzów. To w przeciwieństwie do wywiadów z mocerami właśnie nie jest seria, w której tylko zapraszam jakichś mocerów, w których ja wybieram osoby. To jest taka właśnie seria dla widzów, w których mogę właśnie się zmierzyć w pojedynkach na moce z widzami. Ja już was żegnam, żegnamy was w sumie ze składem klocki obydwaj. Pa!